Hej, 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 moi drodzy, witam was na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Bardzo miło mi was powitać w ten piękny dzień, piękny, miłosny. Ptaszki śpiewają, wszyscy się cieszą. Żyć, nie umierać po prostu. Moi drodzy, chciałbym wam podziękować na wstępie tego filmu, że jesteście, że uczestniczycie, że pomagacie, że wspomagacie, że dajecie sobą świadectwo i że można funkcjonować w ten sposób, można nawet żyć, być szczęśliwym, kochać. Dziękuję wam za to, że jesteście naprawdę. To jest bardzo, bardzo, ale to bardzo ważne dla mnie, Artura Alkoholika, że mam takich ludzi koło siebie, że mogę z nimi obcować, że mogę z nimi rozmawiać, że mogę z nimi się dzielić moimi troskami, smutkami, radościami, moim szczęściem, moim nieszczęściem, tym, co jest piękne, tym, co jest fajne. Cieszę się, że mogę się tym z wami dzielić, moi drodzy. Jest mi z tym naprawdę, naprawdę dobrze. Moi drodzy, jak już dotarliście do tego punktu, pamiętajcie, łapka w górę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał. Pamiętajcie o tym, żeby dać znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, jak wy na to patrzycie, jak do tego podchodzicie, jak przez to przeszliście, jak dajecie sobie z tym radę. A może jak widzicie to nadzwyczajnie, dajcie znać w komentarzu, dajcie swoje świadectwo, pokażcie, że można, pokażcie, że trzeba, pokażcie, że to wcale nic nie kosztuje i że jesteście. Dziękuję wam za to, że jesteście, naprawdę dziękuję wam za to, że jesteście świetni. Jesteście naprawdę świetni. Zachęcam was do tego, żebyście po prostu byli i dawali sobą świadectwo. Dla mnie jest to bezcenne, co robicie. A w komentarzu napiszcie tunel. Niech będzie tunel. Dobrze, nie będę tam już przedłużał. Oczywiście udostępniamy, podbijamy, jest taka funkcja w komentarzach, zachęcam was do tego. Dobrze, lecimy. Myśl przewodnia na dzień 24 sierpnia. Szczerze przyznawszy się do popełnionych przez siebie win, szkód i błędów, okazaliśmy gotowość do poprawy i zadośćuczynienia. Zrobiliśmy też przegląd nękających nas lęków i poprosiliśmy Boga, żeby je od nas oddalił. Wielu z nas musiało również gruntownie zbadać strefę swego życia intymnego. Zrozumieliśmy, że popęd seksualny jest jako jest. Zrozumieliśmy, że popęd seksualny jest jako dany od Boga, czymś naturalnym, o ile tylko robi się z niego właściwy użytek. W seksie należy wystrzegać się lekkomyślności i egoizmu, lecz nie ma powodów, by wzbudzał on w nas wstręt czy pogardę.
Jeśli zaś nękają nas nadmierne pragnienia seksualne, rzucamy się w wir pracy, by odwrócić naszą uwagę od samych siebie. Pytanie. Czy mam właściwe podejście do swoich problemów z seksem? Medytacja. Gorąco wierzę w to, że z Bożą pomocą wszystko można zdziałać i osiągnąć. Tego rodzaju ufność jest niczym drabina, po której dusza ludzka wspina się z otchłani i rozpaczy na wyżyny spokoju i pogody ducha. Widząc zmiany w życiu innych, nie możesz chyba wątpić w to, że dla tych, którzy wierzą, nie ma rzeczy niemożliwych. Siła wyższa naprawdę potrafi odmienić twoje życie. Modlitwa. Modlę się, abym cierpliwie czekał i spodziewał się zmiany na lepsze. Modlę się, abym całym sercem wierzył, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Jeszcze raz przeczytam myśl przewodnią na dzień 24 sierpnia. Szczerze przyznawszy się do popełnionych przez siebie win, szkód i błędów, okazaliśmy gotowość do poprawy i zadośćuczynienia. Zrobiliśmy też przegląd nękających nas lęków i poprosiliśmy Boga, żeby je od nas oddalił. Wielu z nas musiało również gruntownie zbadać sferę swego życia intymnego. Zrozumieliśmy, że popęd seksualny jest, jako dany od Boga, czymś naturalnym, o ile tylko robię z niego właściwy użytek. W seksie należy wystrzegać się lekkomyślności i egoizmu, lecz nie ma powodów, by wzbudzał on w nas wstręt czy pogardę. Jeśli zaś nękają nas nadmierne pragnienia seksualne, rzucamy się w wir pracy, by odwrócić naszą uwagę od samych siebie. Pytanie, czy mam właściwe podejście do swoich problemów z seksem? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Ja nie mam problemów z seksem. Jeśli mam mówić o swoich strefach intymnych, nie mam z tym problemu. Nie latam, nie szukam, nie biegam, nie poszukuję. Ja mam osobę, z którą mogę dzielić swoją miłość. I to jest dla mnie. To nie jest dla mnie seks, to jest dla mnie miłość. Uprawianie miłości. Kochanie się. Normalne. W związku, prawda? Przecież to też, czy szanuję swoje ciało? Przecież to jest tak tutaj jasno określone. Można w ten sposób, czy szanuję swoje ciało, czy po prostu gardzę nim. Bo to jest też dbanie w pewnym sensie o swoje ciało.
Nie mogę inaczej tego nazwać. To jest dbanie o swoje ciało. O mnie samego, Artura, alkoholika. To jest ta moja strefa intymna. Uprawianie seksu. Przecież to jest byle kim, byle gdzie, aby tylko zaspokoić swoją żądzę. To tak samo jak z alkoholizmem. Byle gdzie, byle co, aby tylko po prostu być na czapie. Tak samo. To wtedy nie dbam o swoje ciało i o siebie. I tu nie dbam o swoje ciało i o siebie. Ja muszę o nie dbać, bo ja chcę, bo ja mogę, a mam z kim. Więc ja nie muszę latać i fruwać, bo jest mi to niepotrzebne. Tu chodzi o to właśnie, żeby dbać o siebie i o swoje ciało. Jeśli kiedykolwiek coś takiego się stanie, żeby po prostu zająć się czymś, tak jak tutaj jest to opisane, żeby odwrócić naszą uwagę od samych siebie. To jest niebezpieczne, jak nie potrafimy, jeśli tak się bardziej zagłębić, to jest niebezpieczne. W moim przypadku było niebezpieczne, jak ja bym nie potrafił zapanować nad swoim popędem seksualnym. To było niebezpieczne. Równocześnie tak samo jak alkoholizm. To jest tak samo choroba. A ja chcę dbać o swoje ciało, duszę i umysł. Jak i w seksie, tak i w trzeźwości, bo mi z tym jest dobrze. Mam ku temu możliwość, cieszę się z tego. Jest mi bardzo dobrze. Nie miałem, powiem wam szczerze, byłem osobą bardzo wstydliwą, więc ja nie miałem takich gdzieś tam uznań, przyznań, że z kobietami itp. I uprawiając współżycie, że gdzieś tam robiłem to bardzo często. Jak się trafiło, to się trafiło, to było. Kiedyś tak do tego podchodziłem. Dzisiaj nie, dzisiaj robię to z osobą, z którą jestem, z którą mi jest dobrze. Nie potrzebuję tego robić z nikim innym. Mam do tego odpowiednie środki, odpowiednich ludzi, odpowiednią osobę. Ale mam też ludzi, z którymi o tym rozmawiam, bo nie powiem, że nie poruszam tego tematu. Mam ze sobą swoich przyjaciół, z którymi naprawdę poruszam te tematy. Bo wiem, że mogę, bo wiem, że oni mnie zrozumieją i jeśli cokolwiek by się działo, z chęcią z nimi o tym rozmawiam. Bo mi jest dobrze z tym. Bo wiem, że mogę z nimi o wszystkim porozmawiać i wiem, że nie zostanę skrytykowany, tylko po prostu zostanie mi w jakiś sposób dana pomoc, w taki sposób, jak oni to rozumieją.
Cieszę się, że nie mam problemów, jeśli chodzi o seks. Cieszę się o to, że nie muszę obsesyjnie o tym myśleć, bo to jest też obsesyjnie człowiek o tym myśli, jak i o piciu. Ja domyślam się, to jest po prostu też nie jest nic dobrego i normalnego. Oby po prostu nie wpaść w taką spiralę tego. Nie chcę tego, nie potrzebuję w swoim życiu. Mi jest dobrze teraz. Jestem osobą trzeźwiejącą, mam swój dom, mam swoją rodzinę. Nie mam problemów z... Nie przychodzę. Mam tu i teraz, bo ja chcę i ty masz gówno do gadania. Bo to by był gwałt. To było coś niedobrego. To było znowu egoistyczne podejście do tego. Tutaj muszą chcieć dwie osoby tego. I ja, i mój partner, czy partnerka. Ja i osoba, z którą się kocham po prostu. Na tyle. Dziękuję wam za to, że jesteście. Bardzo ciekawy dzisiaj temat. Fajnie. Mogę o tym powiedzieć, mogę wypowiedzieć się, mogę powiedzieć, jak do tego podchodzę, jak na to patrzę. Bo chcę, bo mogę, bo jest mi z tym po prostu dobrze. Moi drodzy, pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o tym, żeby dać znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, jak na to patrzycie. Zachęcam was do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał, jeśli jesteście nowi. Oczywiście również dać mi znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Zapoznać się z kanałem, dać mi znać. Zachęcam was do tego. Dziękuję wam, że jesteście. Nawet nie wiecie, jak dużo robicie. Jesteście wyjątkowymi ludźmi. Dziękuję wam. Trzymajcie się, odpoczywajcie. Wszystkiego dobrego i do kolejnego. Pa, pa!